Czas dla wszystkich płynie w jedną stronę. Ale jest jeden wyjątek.
Dziwak. Taki już jestem.
Dla niego
Benjamin.
czas zmienił swój bieg.
Jak to jest młodnieć? Trudno powiedzieć.
To wydaje się nieprawdopodobne.
Wszystko jest możliwe.
A jednak... Cate Blanchett, Brad Pitt. Ciekawy przypadek Benjamina Buttona. Dziś o dwudziestej w siódemce.
Hej, głośnik, włącz!
A C C to Twoje rozwiązanie na kaszel. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Ponad pięćdziesiąt pięć złotych. Sprawdziliśmy ceny koszyka piętnastu przykładowych produktów dostępnych w Lidlu i w Biedronkach w dziesięciu województwach. W Lidlu koszyk był ponad pięćdziesiąt pięć złotych tańszy niż w Biedronkach. Tańszy, tańszy, tańszy!
Lidl, to się opłaca.
Podaruj bliskość na święta. Przynieś stary telefon do T-Mobile, a Samsung Galaxy A siedemnaście pięć G kupisz w ratach po pięć złotych miesięcznie przez dwadzieścia cztery miesiące w ofercie z abonamentem.
Miałeś przynieść coś ze spiżarki dwadzieścia minut temu. Ale postanowiłeś upolować parę okazji na Amazon Black Friday. Szybko, Piotrek, suszone grzyby! Oszczędzaj do trzydziestu procent podczas Amazon Black Friday Week. Startujemy w czwartek na amazon kropka p l.
No, to, to są te trwałe meble kuchenne Kubik, co to sobie je mogę wpasować w trudne wnętrza.
One szybko są dostępne? Tak, to nawet wie pan do kilku dni to. Przecież ja ci mogę taką kuchnię zrobić. Jestem stolarzem i twoim mężem.
No ale ty mi możesz obiecać, że tak szybko zrobisz?
No właśnie. Gdzie ty tak pędzisz? Dziewczyno.
Black Days w Agacie. Do trzydziestu rat zero procent albo tysiące produktów do trzydziestu procent taniej. Tak, aż do trzydziestu procent taniej. Przytulne domy biorą się stąd. Agata.
Tylko teraz w K F C. Drugie frytki gratis do każdego zamówienia z frytkami. Chrupiąca oferta. Podwajamy frytki do każdego zamówienia z frytkami. Tylko w K F C.
Święta smakują lepiej z Lay's. Spróbuj świątecznych smaków Lay's. Jabłko z karmelem i ser z żurawiną. Świętuj w najlepszym towarzystwie.
Do you hear the sleigh bells ring? Voices rise and the choir sing. Santa's got that jingle bling. It's Christmas after all.
Wszystko inne może poczekać. W końcu są święta. Poświętuj trochę. Pepsi. Thirsty for more.
Jak dać się ponieść zniżkom, to Allegro Black Weeks. Sezon super ofert wciąż trwa. Sprawdź, o czym mówi cała Polska. Odkrywaj promocje do minus pięćdziesiąt procent na topowe marki. Jak tak, to Allegro.
Uwielbiam święta.
Mamo, a co tacie pod choinkę? A ty? Co byś chciała?
Chwili dla siebie to najlepszy prezent. Hmm, wiem. Tacie olejek do brody, a Basi może masażer do twarzy. Podaruję im czas dla siebie, ale swoich piętnastu minut nie oddam. Spokojnych świąt. Rossmann.
Oni walczą o zwycięstwo. Top Model. Wielki finał na żywo. Dziś o dwudziestej pierwszej trzydzieści pięć w T V N.
Paznokcie zadbane, mocne i lśniące. Na tym mi zależy. Dlatego wybrałam Regenerum.
Regenerum. Regeneracyjne serum utwardzające do paznokci błyskawicznie tworzy trwałą warstwę. Wypełnia ona drobne ubytki w płytce i scala jej strukturę. Zawarta w Regenerum żywica działa jak zbrojenie. Wzmacnia osłabione paznokcie i chroni je przed uszkodzeniami.
Utwardzacz Regenerum daje lśniące i mocne paznokcie. Hybryda nie jest mi już potrzebna.
Regenerum. Pełna regeneracja.
Czasem życie trzeba sobie trochę poukładać. Wtedy z pomocą przychodzę ja i Vinted. Dzięki Vinted robię porządki i zarabiam na rzeczach, których już nie potrzebuję. I nie mówimy tu tylko o ubraniach. Spójrzmy prawdzie w oczy. Te hantle robią tu tylko za dekorację. Sprzedaj! Ten blender już za tobą nie nadąża, ale może za kimś innym? Może ty zasnąłeś na trzeciej stronie, ale znajdą się tacy, którzy pokochają i nie zmrużą oka aż do ostatniego słowa. Daj zbędnym rzeczom drugie życie z pomocą Vinted. Zyskujesz przestrzeń i pieniądze. Już niepotrzebne? Więc sprzedaj.
To będą niezwykłe zmiany.
Wszyscy zwracają uwagę tylko na mój nos.
Więc musi to naprawić chirurg.
O, ładnie.
Odwagi doda Małgorzata Rozenek-Majdan.
Tu jest pośladek, tylko gdyby go podnieść.
Od kompleksów
Przyszłam tutaj po ładniejszy uśmiech.
do pokochania siebie.
Sztos. To będzie super zmiana. Ja to czuję tutaj.
Jej twarz będzie zupełnie inna.
Nowy odcinek Bez kompleksów. W sobotę o osiemnastej w siódemce. Spisek zagraża brytyjskiemu imperium. Tylko człowiek z nieprzeciętnym intelektem, intuicją,
Zginą jeszcze trzy osoby i nie zdołasz ich uratować. Nie doceniasz wagi nadchodzących wydarzeń.
wiernym druhem u boku
Zawsze miło cię widzieć, Watsonie.
i mocnym prawym sierpowym może zagonić wrogów do narożnika. Robert Downey junior, Rachel McAdams, Jude Law. Sherlock Holmes. W sobotę o dwudziestej w siódemce.
Mam sny. Co widziałeś? Dziewczynę. Sny dają nam dobre historie, ale to co ważne dzieje się na jawie. Mierzymy się z wielkim zagrożeniem. Zabij ich wszystkich. Musisz być gotowy. Widzą ciebie. Widzą znaki. Mogę być tym jedynym?
Diuna. Super seans w niedzielę o dwudziestej w siódemce.
Na program zaprasza sponsor, operator sieci Play, dostawca usług dla domu, światłowodu i telewizji.
Play. Na program zaprasza sponsor. Promotor leku nasennego Dorminox.
Sponsorem programu jest producent leku Ibuprom Max Sprint.